Psalm 17. Modlitwa Dawida. Wysłuchaj, Panie, słuszną sprawę moją. Zważ na moje wołanie. Skłoń ucha do prośby, którą z ust nieobłudnych zanoszę. Od oblicza Twego niech wyjdzie wyrok o mnie. Oczy Twoje widzą, co jest prawe. Kiedy zbadasz serce moje, nawiedzisz mnie w nocy, ogniem wypróbujesz mnie, nie znajdziesz nic, zła myśl nie przeszła przez usta moje. W rzeczach ludzkich, wedle słowa ust Twoich, wystrzegałem się dróg przestępcy. Trzymały się kroki moje ścieżek Twoich, nie chwiały się moje stopy. Ciebie wzywam, bo Ty mnie wysłuchasz, Panie. Skłoń ku mnie ucha Twego i usłysz moje słowa. Cudownie okaż miłosierdzie Twoje, Ty, który szukających schronienia od ciemiężycieli wybawiasz swoją prawicą. Strzeż mnie jak źrenicy oka, w cieniu Twoich skrzydeł ukryj mnie. Przed niegodziwymi, którzy gwałt mi czynią, przed nieprzyjaciółmi, którzy na mnie zawzięcie nastają. W tłuszczu swego serca zamknęli się, usta ich przemawiają wyniośle, zewsząd okrążają mnie, oczy zwracają, aby powalić na ziemię. Podobni są do lwa pragnącego żeru, do lwa młodego, czającego się w zasadzce. Powstań, Panie, uderz wcześniej i powal go. Wybaw życie moje od niegodziwca mieczem swoim. Ręką Twoją, Panie, od ludzi, od ludzi, których dziełem jest żywot ten, których brzuch napełniasz darami Twoimi, których synowie żyją w dostatku i nadmiar mają, żeby potomstwu zostawić. A ja w prawości ujrzę Twoje oblicze i nasycę się za przebudzeniem obrazem Twoim.